Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi, a to jest już kolejny odcinek z serii tygodniówek, czyli serii, w której mówię co i jak, co się dzieje, co było, a więc to, co najważniejsze. Eee, na wstępie muszę powiedzieć, że w sumie zacząłem realizację tego, co mówiłem, eee, bowiem mówiłem o tym, że chciałbym teraz, wiecie, po tym jak już Pokémon Violet miało swój początek eee, u mnie na kanale i wtedy w sumie nic oprócz tego się tak właściwie nie działo, eee, żeby wrócić troszkę też do takiej normalności, bowiem w zeszłym tygodniu udało się w końcu e, zakończyć tak naprawdę, e, zakończyć już serię z Violet, znaczy może źle, źle mówię zakończyć, e, skończyć fabułę główną, może na tej zasadzie, bowiem e, jeżeli chodzi o postgame, to on jest jeszcze całkiem spory, dużo tam się będzie działo. Natomiast właśnie, jak to przedstawimy, sam się nad tym zaczynam powolutku zastanawiać, więc może zacznijmy od tego. Pokémon Violet było na streamach, to co było na streamach wlatywało regularnie, potem jeszcze w formie odcinków na kanał PokeChallenge, co też Wam się podobało, o czym gadaliśmy ostatnio, no i udało się tak jakby zakończyć tę serię, więc ja jestem zadowolony. Natomiast teraz zostało dużo takich, wiecie, aktywności pobocznych, które nie do końca wiem, czy nadają się na streamy. Bowiem tam na przykład, wiecie, zbieranie tych pieczęci, które już tam troszeczkę, znaczy kluczy do pieczęci, które rozpocząłem, a które też tak zauważyłem, że na streamie się strasznie rozwleka. Tam mówiłem o tym, że trzeba ukończyć tak jakby, wiecie, ten cały rok akademicki, co też takie będzie bardziej przegadane. I po prostu zastanawiam się, szczerze mówiąc, nad tym, czy nie zrobić to w formie odcinków, które sobie nagram i potem wlecą bezpośrednio na kanał PokeChallenge, więc na tym kanale jakby nic z tym już związanego nie będzie. Zobaczymy. Na razie jakoś tak sobie chcę to fajnie rozplanować, przy okazji pograć sobie trochę poza streamami, ogarnąć tego Pokédexa, tak żeby po prostu, wiecie, te streamy też nie były takie miałkie, rzekłbym, i żeby tam się nic nie działo, no bo póki była fabuła, no to tam cały czas tak naprawdę działo się coś ciekawego. Natomiast teraz zdaję sobie sprawę, że jak to tempo jest takie wolniejsze, to też nie każdemu może się to podobać. Więc myślę, że troszeczkę w tym kierunku będę szedł, żeby, żeby coś innego zrobić. Natomiast nie wiem, czy jeszcze w tym tygodniu zacznę jakiekolwiek inne streamy z innych gier. Jeżeli myślę, że coś się pojawi, to jeszcze z Pokémon Violet tylko. Eee, wolałbym poświęcić ten czas tak właściwie na to, żeby ponagrywać trochę odcinków, e, bo w tym roku, mimo tego, że jest już grudzień i czasu mało, to chciałbym trochę do przodu posunąć tę większość serii, zresztą o tym też ostatnio mówiłem. E, Zresztą właśnie mówiłem, że dotrzymałem słowa, bowiem e, zaczęły, zaczęły powracać już odcinki z God of War'a. E, oprócz tego tam wleciał nawet odcinek z Gotham Knights, aż sam się dziwię, że nagrałem. E, zamierzam też nagrać tam, żeby coś z Temtemów wleciało na spokojnie w tym tygodniu, żeby z y, Sonika, natomiast no, główna seria to oczywiście God of War, e, którego naprawdę gra się przyjemnie. To jest naprawdę dobra gra, świetnie wykonana i uwierzcie mi, nagrywanie każdego odcinka daje mega frajdy.
Natomiast oczywiście smuci też to, że niestety, słuchajcie, ja widzę, jak, jak YouTube działa i troszkę jest smutno, bo naprawdę, kurczę, mimo tego, że dobra gra i w ogóle, i to nie, nie chodzi tylko tak naprawdę o God of War'a, tylko o resztę serii. Jeżeli ktoś sobie zobaczy, jak to wygląda, to mam wrażenie, że niestety może i tutaj jest też pewnie moja wina trochę przez nieregularność, ale bardziej przez to, że po prostu filmy robią małe wyświetlenia, YouTube coraz bardziej zmniejsza te zasięgi i ostatnio nawet śmiałem się, czy, czy, czy w ogóle nie dojdzie do momentu, w którym e, wrzucę odcinek, a on, nie wiem, po paru godzinach nie będzie miał żadnych wyświetleń, bo to też jest możliwe, patrząc jak to wszystko działa. I szczerze mówiąc, e, szczerze mówiąc nie do końca wiem, jak z tego faktu wyjść, bo z jednej strony, wiecie, ja jestem już na takim etapie w życiu, w którym jakby no YouTube to nie jest to, co się zajmuje tym na, znaczy może zajmuje się na co dzień, może nie będę kłamał, bo poświęcam na to sporo czasu, ale nie jest to coś, co jakby sprawia, że bez tego się w życiu nie utrzymam, bo, bo mam inne jakby, wiecie, inny sposób to jakby zarabiania kasy, więc to, to nie chodzi o to, że teraz, wiecie, płaczę, że o, małe wyświetlenia, to kurde, będę jadł suchy chleb. <laughs> Nie o to chodzi, natomiast kurczę, zawsze człowiek ma taką motywację, że, że jednak nagrywa, że ktoś to ogląda, a mam wrażenie, że niestety rzeczywiście te, po tych wyświetleniach widać, że to wszystko spada. Mówię, no moja nieregularność pewnie, pewnie też ma, e, też ma pewnie na to jakiś wpływ, natomiast no inna sprawa, że rzeczywiście e, zmiana trochę tutaj podejścia YouTube'a do filmów e, też zrobiła swoje, słabsze wyświetlenia powodują coraz gorsze wyświetlenia kolejnych filmów, no i to wszystko tak, tak wygląda, jak wygląda i troszkę szkoda, kurczę, troszkę szkoda, bo liczyłem na to, że jakoś jak zwiększę, bo ta regularność była taka całkiem spora, jak zwiększę, słuchajcie, to wszystko to jakoś to pójdzie do przodu. Natomiast tak się nie stało. Tak się nie stało i mam wrażenie, że idzie to coraz bardziej w dół, jeżeli chodzi o ten kanał, bo patrząc na to, jak się dzieje, to mam wrażenie, słuchajcie, że wiem, jak YouTube działa mniej więcej, co widać po kanale PokeChallenge, który ostatnio w ogóle, wiecie, tak jak ten kanał zbiera tam po jakieś pięć tysięcy wyświetleń dziennie, to tam jest po pięćdziesiąt tysięcy dzięki w ogóle tym shortom i innym filmom o innej tematyce, co sprawia, że rzeczywiście YouTube idzie w innym kierunku niż kiedyś i dla takiego dinozaura YouTube'a jak ja, który już tutaj nagrywa jedenaście lat, ciężko się tak jakby w tym głównym przynajmniej kanale przenieść i chyba bym nie chciał się przenosić, szczerze mówiąc, żeby to jakoś inaczej wyglądało. W sensie, wiecie, no kurczę, człowiek na tych let's playach zaczynał i w sumie myślę, że kiedyś pewnie na tych let's playach skończę tak typowo. Raczej nie będzie, ten, ten kanał raczej się pod żadnym względem tak typowo nie zmieni. Natomiast zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Tak jak mówię, wszystkie serie to teraz popowracają. Chcę jak najwięcej działać, tak żeby, żeby może no nie wyjść z czystą kartą na nowy rok, ale żeby tam troszkę, troszkę te serie poszły do przodu, żebyście byli rzeczywiście na bieżąco. Więc tu będziemy pod tym względem działać. Jeżeli chodzi o kanał JudiFootballGames, bo ostatnio była tam cisza, natomiast teraz w końcu udało mi się zakończyć Nagrać ten ostatni bardzo długi odcinek, w którym kończę karierę zawodnikiem. Dla mnie to była naprawdę, słuchajcie, mega frajda. To jest chyba seria, przy, jedna z serii, przy których naprawdę świetnie się bawiłem, biorąc pod uwagę, że FIFA nie ma jakby określonego celu, ja sobie jakby stawiam sam te cele. E, naprawdę bawiłem się w tej serii świetnie i co ciekawe, seria nawet dotarła do dość sporego grona odbiorców, z czego też się cieszę, dużo osób ją doceniało. E, nie wiem jeszcze, co tak właściwie wejdzie w jej miejsce, zastanawiam się, myślę, co by tam fajnego było. Myślałem o jakiejś takiej karierze typowo na przykład menadżera, gdzie bym typowo symulował mecze, nawet mecze by nie było, ale w sumie z drugiej strony lubię rozgrywać te mecze w FIFA, więc będę się nad tym zastanawiać, jak to będzie wyglądać. Muszę wymyślić coś, co przede wszystkim mi będzie się podobało i wy będziecie chcieli oglądać, więc tu muszę troszeczkę się nad tym zastanowić, żeby to fajnie, fajnie wyszło. Natomiast jeżeli chodzi o kanał PokeChallenge, no to tutaj cały czas wlatywały odcinki z Pokémon Violet. Teraz pewnie będzie ich mniej, bo tych streamów też w tym tygodniu, ogólnie właśnie streamów będzie też mniej, to jest inna sprawa. E, natomiast no tam codziennie teraz staram się zachować mega regularność, żeby te shorty wlatywały. No i rzeczywiście mam wrażenie, że więcej osób poznaje ten kanał, za co jestem wam ogromnie wdzięczny. No i zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Ogólnie mam, mam gdzieś już tam z tyłu głowy jakieś fajne pomysły o takich wyzwaniach w postaci właśnie takich dłuższych odcinków, ale właśnie takich jakby jeden odcinek i jakąś fajną historię w tym, w tym odcinku zawrzeć, tak jak to było na przykład z Magikarpiem. Zobaczymy. Tutaj mówię, nie jest tak, że, że ja tam nic nie robię. Myślę sobie, jakby to fajnie rozplanować, coś tam już przygotowuję, więc spodziewajcie się, że będzie się działo. Nie wiem, czy typowo w tym tygodniu, ale, ale coś troszeczkę podziałamy, więc tak właściwie no, na każdym kanale liczę, że coś się będzie działo. No i dajcie znać, na co wy najbardziej czekacie. A to jest już w ogóle nasza dziesiąta tygodniówka, więc tak regularność też tutaj nie jest zła, z czego się cieszę. A bałem się, że wiecie, znając mnie, to tam, nie wiem, zrobię z trzy, cztery, max pięć odcinków i padnie. Ale no, nawet jak się dzieje troszkę mniej, to staram się tutaj zawsze z wami troszkę pogadać. Czekam oczywiście na wasze komentarze, bo najlepiej jakby właśnie ta seria wyglądała na takiej wymianie zdań. Bo chcę, chcę po prostu poznać waszą opinię i jak wy myślicie, jak wy myślicie, w jakim kierunku to wszystko powinno dalej pójść. Natomiast to tyle na dziś. Dziękuję, że dotarliście do tego momentu. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Pamiętajcie o tym, tak jak wspominałem, żeby napisać jakiś konstruktywny komentarz. No i widzimy się za tydzień. Tak więc cześć i czołem i na razie. Hej!